Witam was w następnym odcinku Dirta trzy. Ostatnio chyba, nie ostatnio chyba, a na pewno nie wygraliśmy rajdu, byliśmy na czwartym miejscu i nie wiem, co się dzieje, nie mogę nic odblokować, nie mogę nic otworzyć i wydaje mi się, że będę musiał chyba powtórzyć jeszcze raz ten rajd. Więc to co, może dajmy sobie jeszcze jedną szansę. Eee, Abart mnie zawiódł ostatnio, w sumie to nie ja, nie on zawiódł, a ja zawiodłem. Więc no, jedziemy dalej. Loading, loading. Napiję się kawusi. Chód, jeszcze raz dzięki za to, że w ogóle mi tak pojechałeś, że gra na niższym poziomie i załamałem się ostatnio po prostu. Ale udowodnię ci to, że wygram tą grę na najwyższym, na pi- najwyższym poziomie, na poziomie szóstym.
Brought the car in clean last time. It's ready to go when you are.
Na razie to przejdziemy na piątce. Ja nie używam haków tak jak ty. Oczywiście żartuję, nie? Żeby się tam sobie nie pomyśleli, że jakieś tam mamy z hutem jazdy, bo zdarzą się pewnie i takie mózgi. Piątka, a co?
Set up challenging.
No. Lecimy! Lecimy, kurwa. Dawaj. Jedziemy. Dobra, skup się, pajluś. A, pierwszy zakręt dobrze poszedł, nie? Powiem szczerze, zobaczymy, jak drugi pójdzie. No nie za ciekawie, powiem, za wolno biorę te zakręty, zdecydowanie za wolno. Ale to jest chyba na napęd, ten, na przednią oś. No i tu jak ostatnio też tu zaliczyłem dzwona, więc... Eee, dobra, nie będę mówił na ten temat. Nie warto. Kurde, dawaj, dawaj, Pile. Bo przecież ten frajer nas dogoni, co wtedy będzie? Będzie wstyd na YouTubie, że nie umiesz grać w głupie rajdówki. No już nas przegonił, no nieźle. A chyba nie jeszcze. Dawaj, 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 lecimy over bridge z ziom. Uuu, ale żeśmy tu zaszaleli. Tu ostatnio był dzwonek mały. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, szybciej. Kurde, muszę się opanować, muszę więcej mówić, bo po prostu za mało, zauważyłem, że za mało mówię, jak jeżdżę. Co jest troszeczkę trudne, ale da się to zrobić. Jak wiecie, ja lubię mówić. Zresztą bynajmniej ci, co rozmawiają ze mną na Skype'ie, wiedzą, że ja lubię rozmawiać dużo. Czy mówić dużo. Finish, dawaj, dawaj, dawaj! No, ha, ha, ha. Pierwsze miejsce i co wy na to? Chód, bez żadnych haków, ziomie, to dla ciebie, nie?
Ta-ra-ra-ri-ra. Dobra, lecimy. Na poziomie piątym jestem z siebie dumny. Tak jak powiedziałem, przejdę całą grę też na poziomie piątym, a może i nawet na szóstym. Mam nadzieję, że teraz tam się coś odblokuje. Marcin jest online. Był też Kacper. No dawaj. O, moja ulubiona muzyczka. Lecimy, loading, loading i dawaj, pokazujcie mi tutaj jakieś trofea w ogóle. Przejdziemy, przechodzimy do następnych rajdów, bo musimy odcinek zakończyć. No. No. Co to, jeszcze jeden rajd? Kurde. Aha. Dlatego nie przeszliśmy dalej wtedy, bo byliśmy wyeliminowani, o, ale żebym to jebał, w pierwszym rajdzie. Kurde, oby, oby, oby nam się udało tu coś zrobić. Aha, bo jedziemy teraz z drugiej strony, tak. Teraz on jedzie po naszym torze, a my jedziemy po jego. No dobra, okej.
Over bridge.
Overbridge, ziom.
Opens.
Medium right.
sixty. Crest, jump.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Concrete.
Chód mówił, że na piątce przeszedł. Ja przejdę na szóstce, a co?
Over bridge.
A, tu zdupiłem trochę. Kurde, za wolno wziąłem ten zakręt, zdecydowanie.
Exit.
Nie za ciekawie.
Medium left, tighten.
Dobra, no zaraz to może, no może to zaraz nadrobimy, nie?
Bridge. forty.
No chyba raczej tego nie nadrobimy. Kurde, nie za ciekawie, nie? Powiem wam szczerze. Kurde, już mnie wziął, nie? Eee, chyba jeszcze nie. Dawaj, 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 Pajluś, lecimy. Bestia.
Onto concrete. Easy right. Onto gravel. forty. Medium right, very long.
Tu ostatnio te, zrobiliśmy to jakoś lepiej. Wydaje mi się. No ale dobra.
sixty.
Bywa i tak. Jesteśmy tylko human beings. Dawaj, dawaj, dawaj.
sixty.
A nie! Myślałem, że już zaliczę dzwona, nie? O, to ten zakręt do, jak wziąłem normalnie jak rasowy rajdowiec. Overfinish, dawaj, dawaj. Pierwsze miejsce. No, chód, powiem ci, bez żadnych haków, to jest naprawdę łatwe. Ja nie wiem, jak ty mogłeś hakować tą grę w ogóle, nie? Dwie sekundy prawie przewagi miałem. Ha, człowieku. Dobra, lecimy dalej. I co? PvtPyle, pierwsze miejsce. Co wy na to? Pięk, coś pięknego, po prostu coś pięknego. Napiję się jeszcze kawy. A co tam?
Proszę bardzo. Trofeum. Ha! Pierwsze miejsce. Tysiączek. Haha. Na piątym poziomie. Yes. Moja ulubiona muza oczywiście. No i co, ludziska? To zakończymy ten odcinek tutaj. Co? Wiem, że dał sick, dude.
They'll love this even more. You've been invited to compete in the Brembo Blast.
Proszę bardzo, zaprosili nas na Blasta. No ale to już zobaczycie w następnych odcinkach. Trzymajcie się, do następnego razu.